Siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, Gabriel Auto Clinic, panowie i panie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku <laughs> pokażę wam, jak się wymienia łożysko w Toyocie Corolli, żeby zrobić to samemu. W bardzo prosty sposób. Oczywiście, jak wszystko, co chodzi o Toyotę, jest bardzo prosto skonstruowane. Także pokażę wam step by step, żebyście mogli sobie to robić sami. Mamy tu zamiennik DriveTech, bardzo tani zamiennik, ale nie ingerujemy w to. To już nie nasza brocha. Zakładamy to, co jest, to, co mamy. Co będzie do tego potrzebne? Nasadka 21. Płaska 13, ja mam oczkową. Do tego będzie potrzebny na przykład takie cośko. I nasadka 14 do odkręcenia łożyska i 17 do odkręcenia jarzma od zacisku hamulcowego. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Także tu mamy naszego pacjenta i będę wam pokazywał mniej więcej step by step, jak to się robi. Także jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, to serdecznie zapraszam. Tarararaj, na, na, naj. Będę mógł wam pośpiewać może przy tym odcinku. Jak komuś się spodoba, może trafię do, nie wiem, Mam Talent czy coś takiego. <laughs> Co myślicie? Prosta, to jest prosta sprawa. Na pewno co musicie najpierw zrobić, to jak parkujecie, podnosicie samochód, żeby zwolnić hamulec ręczny. Tak? Opa! Teraz tak, odkręcamy cylinderek. Dwie śrubki. Jedna jest tu, druga jest tutaj. Na klucz 13. Na klucz 13. Muszę wziąć nasadkę, bo nie ma miejsca na tego grubaska. Chyba że inną płaską trzynasteczką podejdę. No pewnie, że podejdę. Opa. Tak. I do tego mam fajny zestaw, słuchajcie. Co pomagają przy robocie. Pomagają przy robocie. Fajna firma, Ultra Slim. Bardzo cieniutkie, bardzo cieniutkie, bardzo wytrzymałe klucze. Super, super sprawa. Także trzymamy jednym, a drugim kręcimy, słuchajcie, pach. Zobaczymy, ile czasu mi tutaj zejdzie. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli wy robicie, czas, poświęcić na to, kurczę, czasu trochę, na spokojnie. Nikt was nie goni, a pamiętajcie, kurę, kupę kasy można jak zawsze zaoszczędzić, nie? Na takich naprawach. To nie jest skonstruowane jakoś ciężko i specjalnych narzędzi za bardzo do tego nie trzeba. No co to tam? Oczywiście jak nie macie pistoleta, Na baterię czy coś. To wszystko oczywiście można robić ręcznie, bo to wiecie, no. Mimo że na pewno to trochę szybciej pójdzie, no bo <laughs> ja to robię cały czas przez ileś już lat. No słuchajcie, no ja wam to pokażę. Będziecie mogli takie rzeczy sobie robić na przykład sami. No kurde, podnieść na lewarku i sobie to zrobić na lewarku. Także cylinderek mamy off, cylinderek mamy off. Na boczek. Tu się nie bać, słuchajcie, że to się może naciągnąć, może się urwać. Taki przewód, kurde, wiecie sami, że wytrzymuje niesamowitą temperaturę i kurde, przynajmniej 300 kilo, kurwa, można na tym powiesić w przewodzie. Bez żadnego problemu. Także jemu się nic nie daje, nie stanie. <laughs> Jak czasem widzę komentarze, wiecie, ktoś tam wstawia TikToka, że te cylinderek wisi i tam ludzie komentują, że to nie powinno być tak, bo to może się stać coś z wężykiem. Ludzie, ten wężyk jest tak odporny na takie rzeczy, że to jest mała bania. No. <laughs> Teraz tak, jarzmo odkręcamy. 2 na 17 kluczyk, tak? Mówię, siedemnastka. Nasadeczka, grzechoteczka, grzechoteczka. Ja luzuję zawsze, zawsze luzuję manualnie. I używam później elektrycznej, nie? Żeby to jakoś mi szło. Jak wiecie, czas to pieniądz. Czas to jest pieniądz, panowie i panie. Jak wszędzie. Wiecie, jak ktoś tam mówi, o, zrobisz w pół godziny, a skasujesz za na przykład 3. No oczywiście, że tak. No, wszystko jest liczone jak w autodacie, wiecie. Narzędzia robią robotę, narzędzia, jak wiecie, kosztują kupę kasy. Także tutaj się proszę nie dziwić, jak ja <laughs> zrobię coś w 15 minut, a się kasuje tam 200-300 funtów. Tak to wygląda, tak to wygląda wszędzie. Narzędzia robią robotę, ukracają ten czas niesamowicie, gdzie można zrobić oczywiście więcej. Żeby tą tarczę ściągnąć. Nie zalecam walić tutaj młotem w tą tarczę, bo można to pokrzywić, wiecie, no. What do you want? Dwie ósemki, albo nawet jedna wystarczy, i ósemka śrubeczka, którą zaraz sobie przyniosę i zaraz sobie ją odkręcę. Fajnie z tym mikrofonem, można latać, można gadać. Słuchajcie, opa! Jedną śrubeczkę sobie bierzemy.
Wiecie, jak to jest, że w każdym garażu jest tak, <laughs> że zapas śrubek jest ogromny. Także mówiłem nieraz, że ten mechanik jest na pewno lepszy jak fabryka, bo sporo rzeczy jest niepotrzebnych w tym samochodzie. No dobrze gadam czy źle gadam, panowie? <laughs> Ten mechanior nie jest lepszy od fabryki? Że nam zostaje tyle tych śrubków, tego wszystkiego? Pistolecik i ściągamy. Pyk. Tarcza zdjęta, proszę bardzo. Tarcza zdjęta. Ósemeczka. Także już mamy tutaj łożysko nasze, które jest przykręcone na 4 śrubusie. Tutaj mamy wtyczkę od ABS-u z tej strony, proszę bardzo. Tak. Dlatego potrzebny będzie ten haczyk, żeby to odczepić. Czujnik ABS-u jest zintegrowany z łożyskiem razem, także razem to nam wychodzi. Razem nam to wychodzi. Dziękuję jeszcze raz, słuchajcie, <laughs> za nowych followersów. Fajnie, że się podoba. Nagrywamy, jak widzicie, różne rzeczy, nie tylko z kasztaniakami, nie tylko na jakaś nauka. Wszystkiego, słuchajcie, po trochu. Nie ma tak, że cały czas... No czasem trzeba odpocząć od tego wszystkiego, wiecie jak jest. Opa. Tu macie taki... To jest taka osłonka jakby od tej wtyczki, którą trzeba wyciągnąć. I tu wtedy lekko wam wychodzi ta wtyczunia. Elegancko, elegancko. Także odkręcamy 4 śrubki na klucz 14. No sami wiecie, że co chodzi o Toyotę, 10, 12, 14, czasem 17 i rozkręcacie całego woza. <laughs> Czternastkę. Mówię, to można zrobić normalnie, jak to się mówi, na lewarku. Wiecie, no, żadnego problemu tutaj nie ma. Żadnego tutaj problemu nie ma z tym, żeby to zrobić na lewarku. Wiecie, ja tyle lat kiedyś też, jak przyjechałem do UK, ja tak samo robiłem wszystko na ziemi. Kurde, wszystko. Od wymiany silników po hamulce i jakieś śmieszne serwisy. Wszystko na ziemi robiłem ileś tam lat. Dobra, poluzowane. Poluzowane. Także czapkę położę. Także teraz biorę grzechocie. Słuchajcie, ta Milwaukee na początku mnie denerwowała, ale jest zarąbista. Co chodzi o jej moc.
Ile koła?
Another two tires we change. So another the top part as well.
No. No. Where is two tires? Where is... No. Mówię, co chodzi o tą grzechotkę, na początku mnie denerwowała, <laughs> bo nie mogłem się do niej przyzwyczaić, ale jest zarąbista. Ale jest zarąbista. Opa, cztery śrubusie, proszę bardzo. Cztery śrubeczki. Później czyścimy. Oczywiście, jeżeli nowych nie ma w komplecie, to zakładamy oczywiście stare. Trzeba teraz pierdyknąć. Pierdyknąć. Proszę bardzo. I tak nam wychodzi. Proszę bardzo. Młoteczkiem. To jest bardzo szybka robota. No zobaczcie, parę minutek i łożysko wymienione. Czyścimy oczywiście tu wszystko. Czyścimy to. To się nie bać, że to tak. No ludzie, to <laughs> czasem naprawdę te komentarze to powalają nawet i mnie. To oczywiście sobie czyścimy, zakładamy nowe łożysko i wszystko wraca tak, jak było. No proste. Oczywiście, że to jest proste. Także zapraszam, zapraszam. Następna lekcja. Tak dla kogoś, jakby ktoś nie wiedział, jak to się robi szybko. Wiecie. <laughs> Także pozdrawiam. Gabriel Auto Clinic.